Witam widzowie, dzisiaj kolejny już szósty odcinek z Minecraft Przetrwanie Wiosce. Pewnie spytacie, skąd mam takie rzeczy? Przez to, że nagle odcinek mi się po prostu urwał jakoś, bo mi po prostu internet, mi po prostu prąd wywaliło. Więc niestety tamta część się nie nagrała. Idziemy znowu do tej wioski. Ty, nie ma właściciela. No nie ma. Dobra, to w sumie idziemy. Idziemy. O! Halo, dzień dobry. Nie atakować, proszę. Proszę nie. Może chce pan się zaprzyjaźnić.
Nie!
Nie!
Nie przyjmujemy sojuszy.
Ja mogę też pana bić.
Ja też. Masz, a ja mam, a patrz, co mam. Więc lepiej nie.
Mam szmaragdy, zapłacę. Za...
Nie, mówiłem już wtedy, że nie zależy mi na kasie.
Kurde, ten oczywiście musiał zjeść jakiś magiczny sok z gumi jagód. Zapłacę za dostanie takiego jednego jabłka.
Nie!
Dobra, nie bij pan. Proszę. Ale pan ma cela. Dobra, pływamy. Byłem mistrzem pływania w szkole. Ale pan trafił?
Pan chyba tonie, co?
Ale to ja mam żółwią skorupę.
Moją myszkę słychać bardziej, proszę pana. Taki...
Mamy tą samą, więc się sklej.
Oj.
No nie!
Coś chyba panu padło.
Absorpcja. Nie mam 2,5!
To... Pan woli zginąć, czy pan...
Nie poddam się!
No, tylko ja mam tarczę.
Ja też!
I pan nie umie zbytnio we mnie strzelać. O nie, czy to jest ścieżka? Ja właśnie otworzyłem. Otwarte. Otwarte. O nie, ja mam dwa! Ja też mam 2,5! Nie strzelaj! Mam dwa! Dobra, jemy. Nie! Proszę nie! Dobra, obroniłem się! Haha. Kurde, zgubiłem się. To jest jakiś... Oj, właśnie chyba pan sobie ceny podwyższył.
Kto pytał?
Jestem 30 metrów od...
Ale mnie biłeś więc i weszłeś do wioski. Na nielegalu.
O ty.
3,5. 2,5.
I pan chyba zginął. Oddaję rzeczy. Oddaję rzeczy, proszę. Przepraszam za ten incydent.
Gdzie moje spodenki?
Panu padły, jak już się biliśmy w wodzie.
Ale mogę panu zaoferować moje.
Nie. Nie noszę brudnych gaci.
<laughs> Dobrze.
A w ogóle mam pustą mapę, nie wiem skąd.
A, dałem chyba panu.
No to ci ją tu wyżygam.
To proszę. Może się wybierzemy. Mogę wejść się powymieniać trochę, bo może...
Nie! Nie, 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 nawet nie próbuj.
Kurde, no to będzie chyba największy problem się wybrać. Albo jakąś sobie przyjaźń.
Znam fajne miejsce, ale nie ma opcji, że ci powiem, gdzie ono jest.
Możemy razem tam pójść.
Powiedziałem coś przed sekundą, nie ma opcji, że ci powiem.
Ale razem możemy tam pójść, a panu dam wszystkie rzeczy, które tam będą.
Trudno, ja już tam idę prawie. Że.
To się chyba spotkamy.
A wiesz w ogóle, gdzie płynąć?
Chyba tak.
Wiesz w ogóle, gdzie to jest?
Chyba. Nie, nie bije pan! Pan nie bije! Proszę pana! Niech pan poczeka.
Jezu, czego znowu chcesz?
Chcę się z panem wybrać na tą przygodę.
Cóż, ja nie mam zbytnio ochoty. Niech ci będzie.
Dziękuję. Dam panu wszystko, co będzie tam. To płyńmy. Mam w razie czego mapę. Oj!
Ja też mam.
Przepraszam!
Co znowu? Nie, no ty serio nie potrafisz ten.
Nie
Powiedziałeś, że jesteś najlepszy z pływania w szkole.
Ale nie na... Ale na łódce.
Tego nie było u was na teście?
Nie.
W ogóle gdzie ty do szkoły chodziłeś?
Gdzieś daleko, panie. Nie wiem, czy tam nie wrócić czasami za niedługo. Ale to było oj, daleko stąd.
Ja nie, ja na tym kontynencie jeszcze. Gdzie to jest? Jeszcze tam. No tędy.
To jest, panie, to daleka przygoda, że tak powiem. Mnie będzie czekała, jak będę chciał tam powrócić. To są jakieś kijanki chyba. A nie, to są wodne lilie.
Żaby. Nie będzie żab.
Sam jesteś żabojad. O, co to? A, to tu. Chyba.
O!
A to nie tu.
Jakaś...
Statek! Statek! Statek wywrócony.
Tak. Najlepszy...
Mam drzwi na dodatek. Zawsze wiedziałem, że się kiedyś mogą przydać.
O tak! Ja wypływam, bo tu coś jest obok.
Dobra, to powiedz mi, co tam jest, jak coś. Biorę wszystko.
O nie, ty, tu są jakieś topielce. O nie, topielec. Biją mnie. Spokojnie, tarczą się obronię. Chodź tu, topielec. Co tu jest? Pszenica, węgiel, dwa szmaragdy i skórzana tunika. Ale do drugiej części struktury chyba już nie chcę iść.
Boisz się? Co tu jest?
A niech pan zobaczy sobie. A tu jest jakieś drewienko.
No widzę!
O nie, to są wściekli, wściekli ludzie. Tak, taki do... Tacy... Kolejni! Przepraszam, jak panu uderzyłem.
Nic. Masz szczęście, że nie jesteś w pobliżu wioski, bo wtedy już by na ciebie czekała śmierć. I nie tylko z moich rąk.
Ej, coś wypadło!
Oni jakieś cegły dropią.
Cegła, sztabka miedzi. Miedzi.
Kiedy gdzieś masz tapki? Tam jest pewnie spawner gdzieś, jakich tyle może być.
No, może się pojawiają. Ja panu pomogę.
Albo ich tyle po prostu tam było.
Pan chyba umiera. Tylko czekaj, co tu jest?
Latarnia. Przyda się.
O, tu jest kolejna latarnia. Tylko, że to są takie...
Co z tego
Tylko, że takie smrodki z tego.
Kryształy. Jakieś kryształy.
Tu nic nie ma na górze, czyli musimy się chyba kopać w dół.
Dobra, walić, to później to zrobimy.
Ała. A tu było jakieś coś zatrute.
A, chlebeł.
O, tam jest szkielet! Że będą z niego kości na pieski.
Musimy mu dać w kość.
Tak. Musimy mu dać. Musimy go uderzyć.
Ale upewnijmy się, czy nie ma na ten, tutaj żadnej drugiej skrzyni, bo czasami jest.
Właśnie może być. I co jest?
Ja to.
Łuk! Znaczy strzały. Ja już... A czy...
O, jest! Druga mam! Jest obok mnie.
Mi się udało w ogóle znaleźć
Ło, dużo! Mega.
Mi się udało znaleźć zdobienie zbroi wybrzeża.
Ja mam też wybrzeże.
To wezmę.
Mam stół kowalski.
Ja też mogę sobie zrobić w sumie.
Bratku, no ale no bez przesady.
No już, 10 zabrałem.
Nie no, lapis dla żuli możesz sobie trochę wziąć.
10 zabrałem. No to będzie potrzebne.
Dobra.
Nie wiem, czy ja chyba nie będę diamentów.
Czekaj.
A nie, chociaż. Ja powinienem mieć jakieś gdzieś diamenty w skrzynce.
Ja chowam wszystko do shulkera, co znalazłem.
On tak. Przecież znaleźliśmy. Ja sobie jem pieczone ziemniaki. Moje obecne jedzenie. Mapa. Nie widać.
Ja wypływam.
Mamy mały problem.
Co?
Nie widać nas na mapie.
Mam kompas.
A, no tak. A, przepraszam. Siada pierwszy, bo pan ma mapę. Super przygoda jej.
Najpierw to pójdźmy na tamten ten. Y. Chyba w tą stronę najpierw.
Tam pewnie będzie jakaś struktura albo coś.
Dobra, i teraz tam. Wypatruj, bo pod wodą może być jeszcze coś innego.
Właśnie. Nie.
Już się zbliża. Nie, jeszcze nas nie widać na mapie skarbu.
Ja to... O, ty... Ja nie wiem, czy ja za niedługo nie wiem takie.
Jesteśmy w pobliżu. Widać nas na mapie.
Super.
Jest! A nie, to nie ona.
Co tam pan widzi?
Nie, pomyliło mi się, to był zwykły piach. W tą stronę. Widać, jest!
Pan mi trochę zasłonił.
Trochę strażników tutaj.
O nie, to jest coś.
Gdzie one są? Z tyłu.
Tu na...
Dobra, wiem. Tutaj tylko łódkę zostawiam. Płyną tu?
Nie.
Na szczęście wziąłem trochę drzwi. Przydadzą się.
Bardzo.
Tutaj jest Elder Guardian.
Tylko pan się nie... Co pan robi? Bo pan dziwnie jakieś dziwne pozy u mnie przyjął.
Tutaj mam drzwi.
Drzwi. Daj mi pan tu wpłynąć.
Tam jest Elder Guardian, idzie do nas.
Tylko niech pan sobie nie da przez niego...
Ktoś mnie bije!
Właśnie ten pana bije.
Ale tutaj chyba nic nie ma w tej strukturze. To jest po prostu taka...
Ała, o nie, on mi dał...
Mi też!
Mining fatigue.
Bije mnie.
Ile ich tu?
Uciekamy, uciekamy, ich jest za dużo. Musimy tutaj z większą grupą przyjść.
Albo... Nie z większą grupą. Możemy przyjść we dwójkę, ale potrzebujemy więcej rzeczy. Więcej...
Dużo ich tu jest.
W sensie więcej lepszych rzeczy potrzebujemy.
Dobra, teraz to nam się nie przyda, teraz kompas.
Ja myślę, że za niedługo, nie wiem. A nie, ja mam diamenty. Przydałyby się jeszcze...
Stamtąd płyniemy prosto na półwysep.
Przydałyby się jakieś jeszcze książeczki i obsydian.
Jak masz mining fatigue, no to później on ci może przeszkodzić.
Na ile on jest? O 4 minuty, o. Jeszcze 4 minuty, o Boże, naprawdę. Dobra, trzeba się uzbroić. I to mocno. Mamy diamentowe itemy. Trzeba je na pewno ulepszyć, żeby jakieś kolorki były, nie wiem. Na przykład na ochronę na pewno. No i na jakąś wydajność albo ostrość. Trzeba poulepszać rzeczy. A ja tu wiem, co tu chyba jest w tej drugiej strukturze. Tu musimy się wkopać. Do dołu.
A zaraz, a mapa zakopanego skarbu jest w shulkerze.
Tak. Tam dalej, dalej chyba.
Tutaj są bagna. Tu. Tędy też, bo kompas mi pokazuje, że w tamtą stronę jest półwysep.
Dobra, tu jest... Czemu?
Kurde.
Czemu wyleciałem?
Ja mam codziennie.
Uwaga, bo tu idą zielone ludki. Gdy jeszcze tak blisko nich nie byłem.
Serio. Ja codziennie jestem obok nich, nawet mnie raz prawie wysadziły.
Ej, <laughs> fajna przygoda. No dobrze płyniemy, dobrze płyniemy, bo nas widać na mapie. Półwysepu.
No ale mi kompas też pokazuje przecież.
Tak, no tak.
Jest prosto naprzód jest ten półwysep. A bardziej dom z Tymka.
O, tu jest jakaś piramida, ja nie byłem. Tam.
Dobry lód?
No! Większość to kolega ukradł, ale...
Dobra, ja już,
Dobra, niech tu coś tu stoi. O, tepnij mnie. A no tak, kompas.
nie, dobra, nie wchodzę do wioski,
Ja jeszcze sprawdzam mapę skarbów.
żeby panu tutaj nie przeszkadzać.
Nice. Możemy jeszcze popłynąć na mapę skarbów.
To myślę, że w następnej części
No.
<laughs> popłyniemy i sprawdzimy. Też myślę, żeby gdzieś pójść do jakichś nieznanych lądów, bo może tam akurat będzie jakaś strukturka i może uda nam się zdobyć to, co powinniśmy.
Dobra, to gdzie odcineczek kończymy?
A ja właśnie idę do mojej wioski.
Dobra, idę z tobą. Idę z tobą, bo nigdy tam chyba nie byłem.
Sobie pójdziemy. Może. Jak pan chce, to może...
Ale ten mining fatigue wyczerpuje.
Tak, to jest już po prostu czasami denerwujące. No też nie, w sumie skończmy tutaj na wielkim.
Młynie uprzedzeń. Czekaj, bo ja jeszcze idę.
No niech pan wejdzie na wieżę.
Spoko. O nie, nie mam swojej magicznej rzeczy. Będę musiał zrobić. Czekaj. A no tak, mam mining fatigue. O nie. Dobra, 20 sekund to wytrzymuję. Czekaj, przed murem muszę sobie skraftować moją magiczną rzecz do zakończenia odcinków.
Ja pana widzę, ja mogę na pana skoczyć. Dobra, nie, niech pan wejdzie.
Dobra, mining już skończyło. Tak. Czekaj, bo muszę sobie zrobić jakąś fajną rzecz do zakończenia odcinków.
Może pan się tam wkopać, bo ja... I tak trzeba to powiększyć.
Dobra, jest. Teraz tylko jakoś wygramolić się stąd muszę. Czekaj. Masz patyk? Dobra, zrobię sobie.
Nie mam. Widzę w ogóle.
Dobra, tam zrobię. Na szybko już mam.
Super przygoda. Jeszcze tam na pewno powrócimy.
Dobra, ja już mam swoją super rzecz do zakończenia odcinków.
Tylko że zanim tam powrócimy, to musimy się mocno dozbroić. Musimy się bardzo mocno dozbroić.
Dosłownie. Ty już chyba wiesz, jaka jest moja sigma rzecz do zakończenia odcinków.
Tak. Nie.
Dobra, widzowie, więc nie pokażę tutaj. Dobra, widzowie, więc skończymy ten odcinek.
Czekaj. Kurde.
W taki sposób. Niech pan się tutaj...
A no tak, nie mogę shifta.
Dobra, niech pan się tutaj... Nie.
Czekaj, bo muszę... O kurde. Sorry.
Nic się nie stało, dobra. Dobra, więc zakończmy.
Nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało.
Więc zakończ.
Nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało.
Nie stało. Dobra, zakończmy ten odcinek. Jeszcze jak pan to klika.
Ale tu się ciężko ustawić.
Dobra, więc zakończmy ten odcinek patrząc się w niebo.
Kurde.
Nie.
Kurde, masz shifta, tak to bym cię zepchnął.
Nie. Dobrze, więc zakończmy ten odcinek. Pan sobie schodzi. Ja. Pan sobie schodzi, więc zakończmy ten odcinek, widzowie. Do następnego!